Siema, dzisiaj będziemy kręcić, jak naładować akumulator w Corsie. Ym, najpierw musimy tak zrobić to, żeby po prostu otworzyć maskę. Później będzie trzeba naładować tą maskę. I teraz, jeżeli naładujecie tą maskę, czek, teraz musicie poczekać, jak przyjedzie, bo nie ma, bo nie ma mm, kogoś, żeby, żeby nam ktoś pomógł, bo nie ma po prostu nikogo, żeby nam pomógł przeładowaniem tych, naładowaniem w tym samochodzie do ostrego no, akumulatora. Więc jeżeli nie ma operator, operator, e, ale ten, ale przecież my mamy e, zrobić, e, przeładować, to nie możesz po prostu wsiąść, e, wsiąść, otworzyć tą maskę i po prostu przeładować na jedno na drugie. Czemu nie możesz?
Nie mogę, bo jest zamknięty samochód.
A, jest zamknięty samochód. To, to wi-, wi-, witamy się po, po cięciu. Teraz y, otworzyli nam, otworzył ten maskę, um, otworzył operator maskę, więc bo, mia, bo przyszły, ktoś chciał mnie otworzyć, bo miał kluczyki. Więc teraz będzie no, ładowanie, jak naładować y, ten akumulator z, do Corsy.
Ja to jest malutki akumulatorek.
E, taki malutki akumulator.
Mhm.
A to będziesz, będziesz musiał przemienić, w, wziąć ten kable i po prostu to do jednego w to i to. E, kiedy ten. To podłączanie, podłączanie od minusa do minusa. Hmm. Operator teraz podłącza do drugiego akumulatora ten, ten, ten kablem. Jeden do jednego. I jest.
Zapalaj. To na biegu, żeby nie był.
I Co? Y,
Żeby na biegu nie był.
Musi nie może być na biegu, więc teraz odpalanie. Jest. Więc elo, jeden poradnik to cztery suby i y, pięć, y, jakieś trzydzieści cztery łapki, więc elo.